Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że aktywista z Białorusi został powieszony. Trochę więcej o sytuacji kierowcy autobusu, który rozjechał bijących się na środku ulicy ludzi. No i powodziowe wino można kupić, żeby ratować winnicę. Także zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie zrobiłeś, i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
No tak, ludzie mogą znikać. Mogą zniknąć się sami i ktoś może też ich zniknąć, zależy gdzie mieszkasz i w jakich kręgach się obracasz. Jak podaje Interia, obywatela Białorusi Witala Szyszoła znaleziono kilka dni temu powieszonego w jednym z kijowskich e, parków. Funkcjonariusze zabezpieczyli na miejscu telefon i rzeczy osobiste ofiary. Wszczęto śledztwo z artykułu kodeksu karnego dotyczącego zabójstwa. Podkreślono, że będą badane wszystkie wersje, w tym upozorowanego na samobójstwo morderstwa. Pełen obraz zdarzeń będzie ustalony po przesłuchaniu świadków, analizie nagrań z kamer monitoringu i przeprowadzonych ekspertyz oraz eksperymentów śledczych, dodano. Policja apeluje do wszystkich, którzy znali ofiarę, o informacje w sprawie ostatnich tygodni jego życia, jego stanu emocjonalnego, możliwych gróźb. Dzień wcześniej organizacja Białoruski Dom na Ukrainie, pomagająca Białorusinom uciekającym z ojczyzny przed prześladowaniem, poinformowała, że Szyszoł, je, który jest szefem, zaginął. Jak podano, mężczyzna najprawdopodobniej wyszedł rano pobiegać, w domu nie znaleziono stroju sportowego i nie wrócił. Nie można było połączyć się z jego numerem telefonu, a z aparatu wykonano kilka głuchych połączeń. Urządzenie nie miało wyłączonej opcji śledzenia lokalizacji. Przeszukano miejsce, w którym zazwyczaj biegał, ale nie znaleziono żadnych śladów. Wieczorem organizacja przekazała, że na nagraniach z monitoringu widać, jak mężczyzna o godzinie dziewiątej wychodzi z domu pobiegać, a godzinę później powinien być już z powrotem. Jurij Szczuczko z białoruskiego domu, który uczestniczył w poszukiwaniach, powiedział telewizji Current Time, że na twarzy Szyszuła były ślady pobicia. Dodał, że w ostatnich dniach Szyszoł coś podejrzewał i prosił, by zadbać o jego bliskich, jeśli mu się coś w ogóle stanie. To stary schemat. Powieszony człowiek ze śladami pobicia na twarzy, nic nie zginęło, powiedział Current Time. Według niego aktywni członkowie białoruskiego domu y, otrzymywali informacje, że na Ukrainę przybywają osoby z sił specjalnych i z innych jednostek Białorusi w celu ich fizycznej likwidacji. W tym do służb bezpieczeństwa Ukrainy przychodziły takie informacje. Mówili, żebyśmy byli bardziej uważni, bo działa tu sieć agentów K G B Białorusi i wszystko jest możliwe, wskazał Szczuczko. Znajomi Szyszoła mówili, że wcześniej zauważał on, że był śledzony podczas biegania, a do niego i jego dziewczyny podchodzili podejrzani ludzie i próbowali nawiązywać z nimi rozmowę. No ja tak obstawiam trochę, że z ekspertyz wyniknie, że to i tak było samobójstwo i nie brały w tym udziału osoby trzecie.
To jedno, a drugie, że to wszystko brzmi jak z jakiegoś filmu, nierealne do pojmowania szarego człowieka. Mało tego, jakbyśmy komuś opowiedzieli, że naszym zdaniem tak jest na Białorusi, to by nam powiedzieli, że to jakieś chore teorie spiskowe wymyślamy. To jest na tyle nietypowe, no przynajmniej dla mnie, bo wiecie, ja dalej jednak myślę, że ludzie są tacy dobrzy. Takie różowe okulary zakładam i myślę, że wszystko jest w porządku. Jednak okazuje się, że to raczej taka trochę naiwność. Czekam na film z tych wydarzeń a la James Bond. Serio. Pamiętamy jeszcze kierowcę autobusu, który rozjechał bijących się na środku ulicy pijanych młodych ludzi. Powiem wam, że jak zobaczyłam nagranie, jak poczytałam, starałam się znaleźć jakiś logiczny powód tego zachowania. Wierzę gdzieś tam w środku, że nie wstał rano ten człowiek z zamiarem rozjechania pijanych nastolatków. No ale o tym później. Na razie zobaczmy, co do powiedzenia na ten temat ma T V N. Do prokuratury wpłynęła opinia toksykologiczna dotycząca trzydziestojednoletniego kierowcy autobusu, który w sobotę w Katowicach potrącił śmiertelnie dziewiętnastoletnią kobietę. trzydziestojednolatek był pod wpływem środków antydepresyjnych i przeciwbólowych, przekazała prokurator. Miał jednak zaprzeczyć, że leczył się psychiatrycznie. Na temat leków mają się jeszcze wypowiedzieć toksykolodzy i ewentualnie farmakolodzy. trzydziestojednoletni Łukasz T. po zdarzeniu poddany został badaniu na zawartość alkoholu w organizmie. Wynik był negatywny, mężczyzna był trzeźwy. Pobrano mu także krew do badań na zawartość tych środków odurzających. Jak poinformowała Monika Łata z prokuratury okręgowej w Katowicach, wpłynęła już opinia toksykologiczna dotycząca kierowcy autobusu. Według opinii toksykologicznej trzydziestojednolatek był pod wpływem środków antydepresyjnych i przeciwbólowych. Będzie powołany kolejny biegły, którego zdaniem będzie ustalenie, czy te środki miały wpływ na zachowanie kierowcy, powiedziała Monika Łata. Aleksander Duda z prokuratury rejonowej Katowice Zachód sprecyzował na briefingu w Katowicach, że w badaniu stwierdzono trzy leki przepisywane na receptę. trzydziestojednolatek miał jednak zaprzeczyć w trakcie przesłuchania, że leczył się psychiatrycznie. Na temat leków mają się jeszcze wypowiedzieć toksykolodzy i ewentualnie farmakolodzy. Do wypadku doszło w sobotę przed szóstą rano w okolicy przystanku na ulicy Mickiewicza. Kierowca autobusu miejskiego po potrąceniu dziewiętnastolatki pojechał do zajezdni i tam został zatrzymany. W niedzielę usłyszał zarzut zabójstwa dziewiętnastolatki, a zarzuty usiłowania zabójstwa dwóch innych osób, które były na torze jazdy autobusu. Został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Łukasz T., przesłuchany w charakterze podejrzanego, częściowo przyznał się do postawionego mu zarzutu i stwierdził, że obawiał się o swoje życie i zdrowie. Bał się, że zostanie zaatakowany przez grupę ludzi, zarówno z prawej, jak i lewej strony. Dlatego ruszył autobusem, informowała w niedzielę prokurator Monika Łata. Jak powiedział prokurator Aleksander Duda, prokuratura ma podjąć decyzję o wyłączeniu do osobnego postępowania sprawy bójki, która rozegrała się na Mickiewicza tuż przed tragedią. Jak widać było na dostępnym w internecie nagraniu z wypadku, osoby walczące na jezdni uniemożliwiły przejazd autobusu.
Przesłuchano około dwudziestu świadków, przesłuchiwane są kolejne osoby, które mogą mieć informacje na ten temat. Zlecono również sekcję zwłok dziewiętnastolatki. Prokurator dodał, że Łukasz T. przed sobotnią tragedią był uczestnikiem ośmiu kolizji, nie wyjaśnił jednak, kto był sprawcą tych zdarzeń. Ferdynand Rice, wiceprezes Przedsiębiorstw Komunikacji Miejskiej w Katowicach, w którym zatrudniony był Łukasz T., powiedział, że nie, wi- nie wiedział o tym, by kierowca przyjmował jakieś silne leki. Przyznał, że spra- sprawdzał teczkę personalną trzydziestojednolatka i wszystko w niej było w porządku. Każdy z naszych kierowców podlega okresowym badaniom medycznym i psychologicznym. Jeśli chodzi o badania medyczne, jest to okres regulowany prawem. Kierowca miał ważne badania do dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Badania psychologiczne, ich okres ważności jest indywidualnie uzależniony od decyzji lekarza. W przypadku tego kierowcy badania te miały miejsce dwudziestego siódmego października ubiegłego roku i osoba prowadząca te badania przedłużyła naszemu kierowcy zezwolenie na pięć lat do dwudziestego siódmego października, wyjaśnił Rice. Jak dodał, z dokumentów P K M wynika, że Łukasz T. jako kierowca brał udział w jednej kolizji i nie był on jej sprawcą. Stwierdził także, że autobus, który prowadził w ferelną sobotę, był w pełni sprawny technicznie. Zarząd P K M wydał oświadczenie w sprawie wypadku. Jesteśmy wstrząśnięci tym, co się stało i serdecznie współczujemy rodzinie zmarłej. Z wielkim niepokojem i smutkiem obserwujemy też falę hejtu, jaką to nieszczęście wywołało. Złe emocje i obraźliwe komentarze osądzające tak ofiarę tego wypadku, jak i jego sprawcę są w naszej ocenie nie tylko niestosowne, ale przede wszystkim raniące uczucia bliskich tych osób, którym to tragiczne wydarzenie odebrało spokój na długi czas. Dlatego apelujemy, wyciszmy emocje, nie oceniajmy, pozwólmy w spokoju działać organom, które są do tego powołane. Policji i prokuraturze, by dobrze zbadały, jak doszło do tego nieszczęścia, oceniły, kto zawinił i wymierzyły odpowiednią karę. Zarządcy P K M podkreślili, że współpracują w tej sprawie z prowadzącymi śledztwo oraz z władzami miasta. Zrobimy wszystko, by tę sprawę wyjaśnić. Powiem tak, trochę mnie śmieszy w takim przypadku sprawdzanie, ile kolizji wykonał na drodze. Przecież tego nie da się porównać do otarcia innego samochodu czy wjechania komuś w zderzak. Co pomyślałam, jak zobaczyłam filmik? Najpierw no, że debil. No później jeszcze raz obejrzałam, w sumie kilka razy oglądałam. I myślę sobie, że musiał być wybitnie przestraszony. Tym bardziej, że potwierdził się mój domysł o lekach. Czasami ludzie mają różne fobie, nerwice natręctw, lęki, P T S D. I tacy ludzie znajdują sobie pracę, która sprzyja ich samopoczuciu. Czy może być lepsza praca dla osób, które bardzo boją się na przykład otwartych przestrzeni, niż kierowca autobusu, który siedzi w zamkniętej kabinie, Mało tego, zapominamy, że dorośli ludzie też są autystykami i dopóki banda pijanych małp nie próbuje wbić mu się do kabiny, to ich życie wygląda normalnie. Codziennie to samo, monotonia, w której czują, czują się po prostu bezpiecznie. Taka sytuacja jak ta na drodze zdarza się wyjątkowo rzadko i doprowadziła do tragedii. I o ile zmiażdżenie osoby na ulicy jest okropne i rozumiem, że są ludzie oburzeni, żądają dla tego człowieka kary najwyższej, jednak warto czasami usiąść i się po prostu zastanowić. Bo jeśli ma traumę, P T S D i podjął pracę taką, a nie inną, bo czuł się w niej bezpiecznie, to w sytuacji, która się kierowcom nie zdarza, która według jego oceny mogła być dla niego ogromnym zagrożeniem, nie oceniał sytuacji ogólnej jak należy. Nie wiadomo chyba, czy patrzył przed siebie, jak jechał, czy patrzył na drzwi, bo się bał, że wejdą. Nie wiem, ciężko mi jakoś wydać wyrok na tym człowieku i jednoznacznie stwierdzić, mimo tego, że nagranie widziałam. Mam jednak nadzieję, że te łebki, który, którzy się lali i szarpali za drzwi, również odpowiedzą przed sądem, bo nie ja jestem od wyrokowania i będę śledzić przebieg tej sprawy, bo wyrok tutaj będzie dla mnie bardzo interesującym wydarzeniem. Dla smakoszy winka, o na przykład takich jak ja, była, jest świetna okazja, żeby kupić i wino i jeszcze pomóc powodzianom. Bo jak podaje Interia, milion euro zebrano w trzy dni dzięki sprzedaży wina powodziowego w Niemczech. Wydobyte z mułu nietknięte butelki z dodanym stemplem, oryginalnie zabłocone, są oferowane klientom, a Zachód ma pomóc w odbudowie winnic zrujnowanych przez wezbraną wodę. Winiarze z niemieckiej doliny rzeki mówią, że to ich najgorszy rocznik. Producenci winnic położonych na brzegach lewego dopływu Renu, który przepływa przez Nadrenię Północną i Westfalię, wytwarzają z owoców trunek, który również nosi nazwę Ahr. W tym roku zbiory będą jednak ubogie, a produkcja bardzo trudna. Wiele winnic zostało niemal doszczętnie zniszczonych, z kolei zgromadzone w winnicach butelki zniszczyła wezbrana woda, która wdała się do środka. Gdy nadeszła woda, Benno Gils z, Man- z Marienthal schronił się z rodziną oraz gośćmi z jego pensjonatu na strychu i na własne oczy widział, jak wodne masy spłukują jego egzystencję, pisze w reportażu w Deutsche Welle. Pracuję tu jako winiarz od czterdziestu lat. To firma rodzinna od trzech pokoleń i w kilka godzin wszystko zniknęło, mówi winiarz, którego gospodarstwo to lubiany przystanek na szlaku czerwonego wina. Można tu skosztować wina, którego Gils produkuje dwadzieścia pięć tysięcy litrów rocznie, a także przenocować w pokojach gościnnych. Dwa tygodnie po powodzi ciągle przypomina obszar klęski żywiołowej, a winnica Benno Gilsa to ruina. Szacuję, że dziesięć tysięcy butelek wina i wszystkie maszyny są do niczego, a także pół hektara moich upraw. Jeśli będę miał szczęście, to w przyszłym roku znów będę mógł produkować, aby uratować zbiory z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tłumaczy.
W ogromnych dębowych beczkach w jego piwnicy jest osiem tysięcy litrów trunku, który Gils chce teraz y, rozlać do tysięcy brudnych od błota butelek. Jego sąsiad przez chwilę rozważał, by rzucić wszystko. Powódź zniszczyła bowiem pół jego winnicy. Gdy woda zalała salę degustacyjną, lodówka zawisła na lampie i wisiała tam jeszcze po ustąpieniu fali powodziowej. W pierwszych dniach myślałem y, sobie, mój Boże, i co teraz? Ale jeśli finansowo będzie to możliwe, to spróbujemy pracować dalej, mówi plantator, który zdołał uratować dwadzieścia tysięcy butelek wina. Niemal na wszystkich są etykiety. Są one myte u producentów owoców w pobliżu. Z kolei w piwnicy czekają na rozlanie czterdzieści dwie beczki z winem, które trafią do Danii, Belgii i na Słowację. Mała pięciohektarowa winnica to efekt dwudziestu lat pracy. To właśnie te małe winnice rodzinne szczególnie ucierpiały w wyniku katastrofy powodziowej. Według Schumachera nawet sześćdziesiąt procent producentów nie ma ubezpieczenia od klęski żywiołowej. Wino jest gospodarczą siłą napędową dla wszystkiego. Hotele, gastronomia i rzemiosło są zależne od produkcji wina. Jeżeli tego zabraknie, to ze wszystkim będzie krucho, tłumaczył. Pomysł na ratowanie przemysłu, przemysłu winiarskiego ma Peter Krischel, największy producent wina w regionie, a zarazem przewodniczący związku, który zajmuje się marketingiem miejscowych win. Razem z restauratorką Lindą Kleber wpadł na pomysł na sprzedaż butelek utatłanych błotem. Czy utytłanych, nie wiem jak to się mówi. Darczyńcy mogą kupić w internecie butelki wina, które przetrwały powódź w stanie, w jakim zostały wydobyte z błota. Butelki całkowicie pokryte szlamem mogą stać się symbolem regionu, bo kojarzą się zarówno z katastrofą powodziową, jak i z optymizmem, który usiłuje zwalczyć przygnębienie wywołane ogromem zniszczeń. Inicjatywa ruszyła w zaledwie trzy dni, a już udało się zebrać ponad milion euro. Krischel musiał spisać na straty ponad jedną czwartą z dwustu tysięcy składowanych butelek. Gdy woda wdała się do hali z tłoczniem, przez dwanaście dni nie miał prądu. Wszystkie maszyny są zepsute, jego dwudziestu dwóch pracowników nadal przemierza winnicę, usuwając szlam wodą pod ciśnieniem. Wyszliśmy z tego tylko lekko poobijani. Wielu kolegów straciło wszystko, co do jednej butelki. Wino powodziowe będzie można kupić do pierwszego września. Właśnie miałem telefon z laboratorium, które pobrało próbki tego wina. Powiedzieli, że zawartość butelek nie ucierpiała i można ją spożywać bez zastrzeżeń, mówi. Wierzę, że dzięki tym pieniądzom i solidnej pomocy dziesiątków winiarzy z innych regionów Niemiec, między innymi z nad Mozeli, uda się pomóc wielu przedsiębiorcom. Właśnie kupiłem trochę wina powodziowego, tyle możemy zrobić, żeby pomóc. Musimy się tylko zaangażować, napisał jeden z darczyńców. No ale mamy tutaj ludzką tragedię i kreatywne wyjście z tej sytuacji. Niestety nie mam jak kupić tego wina, ale jeśli mieszkacie w Niemczech, to kupcie i dajcie znać, czy dobre. Bo nie dość, że wy szczęśliwsi będziecie po lampce wina, to i ludziom się pomoże, nie? Pomysł ekstra. Także kto kupi, to czekam na wieści.
Żegnam, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Tajemne słowo na koniec odcinka to oczywiście wino. A ja buziam. Pa.
You like la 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 la. I love you like la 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 la.